To zupełnie nie ma sensu. Mija już sześć dni, nic nie czuję. Próbuję cokolwiek, staram się, nic nie widzę. Jedna wielka ciemność. Próbuję być wierny, nie wychodzi. Wszyscy się ze mnie śmieją, że jestem wiernym mężem, że jestem wierną żoną, że potrafię żyć w czystości, w celibacie, że potrafię być wierny, że mam przyjaciół, którym jestem wiernym, że mam jakieś zasady, że chodzę do kościoła i nic mi to nie przynosi. Totalna ciemność, totalna pustka. W Dziejach Apostolskich mamy takie dwa fragmenty, o których chciałem dzisiaj pokrótce powiedzieć. Pierwszy fragment to jest ten moment, kiedy święty Paweł żegna się ze swoimi najbliższymi, kiedy ma wyruszyć do Rzymu i my wiemy, że tam zostanie zabity. On mówi, że wyrusza, już go nikt nigdy nie zobaczy. Mówi, że przyjdą na chrześcijan wielkie prześladowania, że ta trzoda, że te owce, jak to on określa, wspólnotę Kościoła, będzie przeżywała okres próby. Ale wzywa ich do wierności, aby się nie bali, aby się nie załamywali, aby byli wierni. Drugi fragment mamy w drugim liście do Tymoteusza, kiedy święty Paweł właśnie też, yy, mając świadomość, że już jego dni są krótkie, pisze do Tymoteusza takie słowa, yy, że w najbliższych dniach, w najbliższych czasach nadejdą ciężkie chwile. Ludzie będą samolubni, będą chciwi, będą pyszałkowaci, wyniośli, bluźniący, nieposłuszni rodzicom, niewdzięczni, bezbożni, nieczuli, nieustępliwi, rzucający oszczerstwa, nieopanowani, okrutni, nienawidzący dobra, zdradliwi, porywczy, zarozumiali, kochający przyjemności bardziej niż Boga, będą zachowywać pozory pobożności i będą się wypierać tego, co jest jej siłą. Święty Paweł pisze do Tymoteusza, żeby unikał takich ludzi, a sam, żeby trwał w tym, czego się nauczył i co mu powierzono, żeby był wierny tej nauce, którą przyjął. Przed nami siódmy dzień naszych rekolekcji przed zesłaniem Ducha Świętego. Być może tego siódmego dnia odczuwasz to, co było na początku, jakąś taką ciemność, nic nie widzisz. Próbowałeś jakoś przygotowywać się i nic. Próbujesz jakoś żyć i nic. Próbujesz być jakoś wierny i nic. Dzisiaj Pan Bóg chce cię zaprosić do tego, żebyś dotrwał do końca, abyś był wierny. On w tą uroczystość zesłania Ducha Świętego ześle ci swojego Ducha I da ci ten owoc, który dzisiaj chcemy mówić, owoc wierności. On sprawi, żebyś miał siłę, by być wierny w małżeństwie, byś, byś, byś był wierny wszystkim swoim obietnicom, wyborom, decyzjom. Tylko Mu zaufaj, tylko bądź przy Nim i dotrwaj do końca. Tej wierności uczymy się od samego ideału, od Boga, który nam tą wierność daje. On jest każdego dnia przy mnie. Nieustannie w Piśmie Świętym czytamy o tym, jak Pan Bóg mówi i wzywa do nas, i wzywa nas, żebyśmy Mu wierzyli w to, że On jest wierny, że On nigdy nie zmienia tego, co raz powiedział, że zawsze jestem dla Niego najważniejszy, że zawsze jestem dla Niego dzieckiem, umiłowanym, jedynym, niepowtarzalnym. Jeżeli to odkryję, to mam siłę po to, żeby być wiernym. Warto być wiernym, warto trwać w tej wierności. Więc odwagi. Zostało nam jeszcze tylko dwa dni. Tego się nikt nie spodziewał, że Pan Bóg aż tak nam pobłogosławi te nasze odcinki, te nasze owocobranie, bo dzisiaj, kiedy zaczęliśmy kręcić odcinek na temat wierności, to właśnie Pan Bóg pokazał nam, że jest nam wierny, bo pokazał na niebie nam tęczę. Nie możemy teraz tego pokazać, bo już ta tęcza zniknęła, ale wiemy, że my, chrześcijanie, tęcza jest znakiem wierności. To On tą tęczę dał ludzkości po potopie i po powiedział Noemu, że zawsze, kiedy na niebie będzie widniała tęcza, to będzie ten znak, żeby ludzie pamiętali, żebyśmy my pamiętali, że zawsze, kiedy zobaczymy na niebie tęczę, to żebyśmy wiedzieli, że Pan Bóg jest wierny, wierny przymierzu, które zawarł z Noe i zawarł z każdym człowiekiem.
So I'm singing, hold me again. I wanna feel safe.